Z nami Damian Świerdzewski. Po raz szósty już zwycięstwo w ostrołęckich zawodach w duatlonie, ósma edycja. No, robi to wrażenie. Jaki jest przepis na sukces?
Trening, trening i jeszcze raz trening. Ciężka praca.
No widać, że po prostu pierwsza część dystansu to jest dla ciebie najważniejsze, to wypracowanie przewagi, prawda?
To
Dzisiaj miałeś 3 minuty nad drugim zawodnikiem już po 5 kilometrach biegu.
jest właśnie moja taktyka jak co roku. Pobiec jak najmocniej i jak najmniej stracić, bo wiadomo, większość zawodników jest tutaj, trenuje kolarstwo, jeżdżą i nie chciałbym po prostu, żeby mnie dojechali. Bezpieczną przewagę miał na biegu, żeby mnie dojechali na rowerach.
W tamtym roku miałeś dużą przewagę i pamiętam, skończyłeś bieg na 14 sekund przed drugim zawodnikiem, dojechałeś do mety. No w tym roku ta przewaga była bardzo duża.
W tamtym roku można powiedzieć, że odpuściłem drugą część, czyli rower i pojechałem dosyć spokojnie, a w tym roku od początku do końca mocno na rowerze pojechałem i udało się spokojnie utrzymać tą przewagę na rowerze.
No w tym roku chyba zwycięstwo najbardziej cieszy, bo bardzo duża frekwencja, zawodnicy z kilkunastu miejscowości, no i tak naprawdę nie byłeś pewny, kto w tej stawce startuje i kto może z tobą powalczyć.
Dokładnie, przyjeżdżając na imprezę widziałem, że byli ludzie zapisani z Białegostoku, z Warszawy. Coraz liczniejsza obsada na tych zawodach, co cieszy, ale dzisiaj pogoda dopisała, super warunki i to można było osiągnąć bardzo dobry wynik dzisiaj.
No na pewno szykujesz się do kolejnych imprez, na jakich zawodach będzie można cię zobaczyć, gdzie będziesz walczył.
Teraz wyjeżdżam dzisiaj na obóz 3-tygodniowy do Szklarskiej Poręby, zjeżdżam i startuję kontrolnie w Raszynie 10 km, a główny mój start to jest Młodzieżowe Mistrzostwa Polski 26 kwietnia 10 km w Zamościu, 10 tysięcy metrów na stadionie.
Mhm. Będzie można także zobaczyć cię w kolejnej półmaratonie kurpiowskim, czy wystartujesz w tej imprezie?
Nie wykluczam tego, że wystartuję, ale na ten moment nie jestem w stanie powiedzieć, czy będę biegał, czy nie.
No widać, że depczesz po piętach najlepszemu zawodnikowi z naszego terenu, Przemkowi Dąbrowskiemu. On dzisiaj się tak przyglądał twojej rywalizacji, sam jutro startuje w Mistrzostwach Polski w przełajach. No i tak patrzy, że twój oddech już czuje.
No to jakaś zawsze między nami jest rywalizacja. No ja próbuję Przemka dogonić, tak można powiedzieć. Ale Przemek jeszcze jest o klasę lepszym zawodnikiem ode mnie, ale z roku na rok coraz ten dystans do nas się zmniejsza. Wiadomo, mu trudniej poprawiać coraz bardziej wyniki, ja mam jeszcze ten większy zapas. Więc stopniowo, stopniowo, ciężko pracą wyniki poprawiam. Może za parę lat będziemy na równym poziomie.
No trzymamy kciuki za jak najlepsze wyniki w najbliższych zawodach. Oby tych wysokich miejsc nie zabrakło i żebyście obaj wystartowali w półmaratonie kurpiowskim i zaliczyli jak najbardziej udane występy. Dziękuję bardzo.
A mogę coś jeszcze ty?
Oczywiście możemy o sponsorze kilka zdań powiedzieć.
No to szczególnie chciałem podziękować firmie Ekobus Korczaki, która mnie wspiera już od ponad 3 lat, dzięki której mogę właśnie wyjeżdżać na tego typu obozy różnego rodzaju i startować w różnych zawodach. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękujemy i powodzenia.